Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po zakończeniu meczu Górnika Zabrze z Lechem Poznań. Na początek poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera naszych gości, pana Mariusza Rumaka.
Już, bo ciepło. Wody? Te dwadzieścia minut pierwsze naprawdę było dobre i, i stwarzaliśmy sytuację, mieliśmy piłkę i wszystko wyglądało dobrze i nie wiadomo dlaczego daliśmy inicjatywę tak w dwudziestej którejś minucie. I, e, i wtedy Górnik zaczął, zaczął przeważać. Po przerwie również wyszedł, wyszedł z szatni i przyjął inicjatywę. Dopiero w końcówce mogliśmy pokusić się o jakieś sytuacje. Natomiast dzisiaj najważniejsze jest to, żeby szybko się zregenerować, bo trzeba szanować punkty na wyjeździe. Górnik to dobry zespół, doświadczony zespół, silny zespół, co dzisiaj pokazał. Ale dla nas ten mecz już się skończył i zaczyna się przygotowanie do meczu czwartkowego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. O opinię proszę również trenera Górnika Józefa Dankowskiego.
Mm. Ja wiem, nie wiem, czy się cieszyć z tego remisu, czy żałować. Dlaczego? No właśnie dlatego, że pierwsze dwadzieścia minut wskazywało na to, że należy się cieszyć z tego remisu. Natomiast myślę, że potem już ten mecz wyglądał tak, jak żeśmy sobie to wyobrażali przed meczem. No i śmiem twierdzić, że nie byliśmy ani tłem, ani nie byliśmy gorszym zespołem. Kilka dobrych, a nawet bardzo dobrych sytuacji w naszym wykonaniu, co potwierdziło tylko to, że te pierwsze dwadzieścia minut, po tych pierwszych dwudziestu minutach chłopcy bardzo dobrze zareagowali, czyli wyzwolili w sobie tą złość sportową. Należało się to, należało się tym naszym kibicom, którzy tak wspaniale przez dziewięćdziesiąt minut dopingowali zespół. No i zespół odwdzięczył się, myślę, taką grą, na jaką pomału myślę, że będziemy się mogli yy, wszyscy wspólnie przyzwyczajać do tej gry Górnika. Mam taką nadzieję. Yy, kolejny mecz już w sobotę. No i tak jak Lech, myślimy o tym kolejnym spotkaniu na Legii.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem jest również Dominik Sadzawicki, który zaliczył dzisiaj swój pierwszy występ w podstawowej jedenastce. Dominik, bardzo proszę Cię o komentarz do dzisiejszego meczu.
Na pewno pierwsze dwadzieścia minut, tak jak trener Rumak powiedział, Lech nieco nas zdominował.
Na szczęście dla nas po, po dwudziestu minutach otrząsnęliśmy się, zaczęliśmy grać piłką, zaczęliśmy stwarzać sytuację. Po przerwie wyszliśmy z nastawieniem, aby, aby zdobyć bramkę, aby wygrać mecz. Niestety, niestety mecz zakończył się remisem. Mamy jeden punkt, ale nie uważam, żeby to była, był dla nas mecz przegrany, czy chociaż moglibyśmy się pokusić o te trzy punkty.
Bardzo. Zapraszam teraz do zadawania pytań. Proszę o zgłaszanie się, ja podejdę z mikrofonem.
Miłosz Marek, Sportowe Fakty kropka p l. Pytanie do trenera Mariusza Rumaka. Panie trenerze, dzisiaj Lech gra czwarty oficjalny mecz w tym sezonie, czwarty z inną parą stoperów. Na ile to jest szukanie tej optymalnej dwójki, a na ile rotacja przed zbliżającymi się spotkaniami?
Tak naprawdę w tych ostatnich dwóch spotkaniach nie straciliśmy bramki, nie licząc dzisiejszego, w związku z czym nie, nie trzeba poszukiwać tu dobrego ustawienia, chodzi o rotację i też pewne warianty, które możemy zastosować na bokach obrony. Na bokach obrony nie mamy możliwości zrotowania i, i zastanawiałem się przed tym meczem, na ile Paulus może wypełnić rolę środkowego obrońcy, a Hubert prawego obrońcy, żeby Tomek Kędziora też mógł w pewnym momencie odpocząć, bo te osiem spotkań co trzy dni to jest, to jest duża dawka i, i tu trzeba grać bardzo rozsądnie.
Czy zmiana Łukasza Teodorczyka była wkalkulowana jeszcze przed rozpoczęciem meczu? Czy Łukasz nie jest jeszcze przygotowany na dziewięćdziesiąt minut?
Nie, Łukasz nie jest przygotowany na pełne spotkanie. Zaczął go ten staw pobolewać w przerwie, także wiedziałem, że, że jeszcze kilka minut i, i, i Łukasz opuści mecz, spotkanie, przepraszam.
Górnik zaskoczył dzisiaj pana czymś w rozegraniu piłki, w tym, w tym, w całej grze, bo, bo były momenty, gdzie Lech nie mógł wyjść ze swojej połowy.
Były takie momenty, natomiast myślę, że nie zaskoczył. Natomiast bardzo się cieszę, że w Polsce ktoś zaczyna grać innymi systemami. To na pewno naszych piłkarzy wyedukuje, bo, bo do tej pory wszyscy grali tak samo i, i, i pewne, pewne rzeczy, z pewnymi rzeczami się piłkarze nie spotykali. Grając w europejskich pucharach już są różne systemy. Dzisiaj gra Górnik, dzisiaj gra Cracovia innym systemem i, i teraz piłkarze muszą się do tego zaadoptować, bo jedno to wiedzieć, jak bronić, atakować, bo każdy system ma swoje mocne i słabe strony, ale drugie to to wykonać. I, i tak naprawdę po meczu z Nõmme Kalju to za dużo treningów nie zrobiliśmy, a taktycznego żadnego, więc tylko na bazie doświadczenia moich piłkarzy i wskazania pewnych, pewnych momentów w grze e, mogliśmy przygotować się do tego spotkania, co oczywiście nie usprawiedliwia Lecha, bo, bo powinniśmy grać tak jak pierwsze dwadzieścia minut i wtedy widzieliśmy, gdzie są słabe e, strony tego systemu. Później Lech zaczął grać słabo po prostu.
Maciek Blaut, Gazeta Wyborcza. Mam pytanie do pana Dominika. Chodzi mi o sytuację, w której padł gol dla Lecha. Pan był najbliżej Łukasza Teodorczyka. Czy czuje pan teraz, że w tej sytuacji dało się zrobić coś, coś więcej? Zablokować go?
Na pewno, na pewno w tej sytuacji mogę wziąć, wziąć tą bramkę i odpowiedzialność za, za stracenie tego gola na siebie, ponieważ w, w pierwszym momencie udało mi się gdzieś tam dziubnąć tą piłkę, ale, ale Łukasz przejął ją ponownie i, i był w sytuacji tyłem do bramki. Ja w tym momencie nie mogę dać mu się obrócić, także myślę, że, że odpowiedzialność za tą bramkę spada, spada na mnie. Łukasz dobrze uderzył koło słupka, ale, ale myślę, że mogłem pokusić się o przynajmniej zablokowanie tego strzału.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Dominik, przyznam się szczerze, jestem pierwszy raz na Górniku, ale chyba większego aplauzu nie, nie słyszałem dla innego zawodnika niż, niż, niż dla ciebie. Czujesz to wsparcie trybun, że, że jesteś powoli, tak szybko stałeś się ulubieńcem trybun?
Nie, nie, nie czuję, nie czuję czegoś takiego, że stałem się ulubieńcem trybun. No, ja w każdym meczu staram się wykonywać swoją pracę, a jak kibice spostrzegają każdego z nas, to już zależy tylko od niego. Ja, ja tak jak mówię, nie, spo, nie, nie spostrzegłem jakiejś szczególnej sympatii w stosunku do mnie i tylko wykonuję, wykonuję to, co do mnie należy i staram się robić to jak najlepiej.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję Państwu bardzo serdecznie.